Coś się stało w pracy?
Jest problem i muszę iść.
O, obiecał się ze mną pobawić. Słowa się dotrzymuje.
Tupcio zrozumie. Możecie się bawić wieczorem.
Masz rację, ale obiecałem mu wspólną zabawę. A to znaczy, że praca musi poczekać.
Tata pójdzie do pracy później. Widzisz? Dotrzymywanie obietnic jest naprawdę ważne. A ja nie dotrzymałem obietnicy Borysowi.
Gotowy na najbardziej szalony wyścig na świecie?
Mm. Mm. Tato,
Hmm?
czy przyrzeczenie może być dotrzymane trochę później?
Pewnie.
To idź teraz do pracy. Pościgamy się, jak wrócisz, a ja... Ja pójdę do Borysa. Chcę dotrzymać słowa, które mu dałem dziś w przedszkolu.
<laughs> O,
Borys! Możesz się bawić moją wyścigówką.
<laughs> fru!
Rajuś, super! Czy ja też mogę?
A? O, o. Oczywiście! Pobaw się moim samolotem. Dziękuję, że przyniosłeś swój samochód.
Tak, obietnic trzeba dotrzymywać.
Aha.
Aha.
Ach, brum, brum.
A, au, ju.